Trzy, dwa, jeden. Sługa narodu partia prezydenta Ukrainy Włodymira Zełeńskiego zwyciężyła w niedzielnych przedterminowych wyborach do parlamentu uzyskując 43,9% poparcia. Takie informacje przekazali organizatorzy narodowego Exit Poll. Drugie miejsce zajęła prorosyjska opozycyjna platforma za życie z wynikiem 11,5% głosów. Europejska solidarność byłego prezydenta Petra Poroszenki dostała 8,9% głosów. Z kolei Batki Szczyna byłej premier Julii Tymoszenko 7,6. Ostatnią partią, która przekroczyła próg wyborczy jest głos muzyka rokowego Światosława Wakarczuka, na którą głosowało 6,3% wyborców. ja was symboliczny rezultat 73%. Але але ми вдячні, чесно кажучи, я особисто і кожен з нас, кожен з нас, українець, кожен з нас. Ми вдячні народові України за підтримку. Дякуємо вам всім. Давайте поаплодуємо народу України за дуже велику. Dowieru do naszej partii, do partii słucha narodu. Ja już mogę ukazać Słowa narodu, widzicie, to jest po 8, to już nie agitacja, dlatego ja agituję dzisiaj tylko za Ukraińców. Załęcki zaprosił do rozmów koalicyjnych światłowana Karczuka. Najważniejszymi celami dla nowych władz jest zakończenie wojny i walka z korupcją. Zachęcamy do za zasubskrybowania naszego kontynentu. Do, do naszej partii, do bardziej słucha narodu. Ja już może ukazać